Cześć moi drodzy, ja się witam z wami pierwszego dnia naszego weekly vloga i ja za chwilę jadę do Warszawy i ogólnie się wyszykowałam, ponieważ moi rodzice mają załatwienia w Warszawie i ja jadę z nimi. Odezwę się do Was, kiedy wrócę do domu. Kochani, już wróciłam do domu i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że coś kupię, ponieważ no, z reguły miało być tak, że po prostu jedziemy, załatwiamy to, co mamy załatwić i wracam do domu. Ale oczywiście Sofia nie mogła tego tak zostawić i musiała coś po drodze kupić. A co mianowicie kupiła? Byłam w C C, ponieważ y, są mi potrzebne buty na lato. Matko, to jest tak dużo, że mi za chwilę się w kadrze to nie zmieści. Y, czekajcie, tutaj odłożę jedną rzecz, którą za chwilę Wam pokażę. Pierwsza para butów to jest. Obydwie pary butów są z Deezee. Ja bardzo chciałam te buty zamówić na stronie internetowej, ale były trzy powody, dla którego tych nie zrobiłam. Po pierwsze, nie, nie pasowała mi płatność, która była na stronie internetowej. Po drugie, nigdy mi się nie składało, żeby tego zamówić. A po trzecie, nie znoszę zakupów online. Wolę zakupy stacjonarne, wtedy mam większą pewność, jeżeli chodzi o produkt, który kupuję. I to są buty z Deezee, numer trzydzieści osiem. Tak, to jest mój numer buta trzydzieści osiem, wszyscy się zawsze dziwią. To są bardzo ładne buty na słomianej platformie. Tak, mam dwanaście lat i będę w takich butach chodziła. I słuchajcie, ja z, ogólnie, ja z reguły jestem wysoka, bo mam metr sześćdziesiąt cztery, a te buty, no, są dosyć pokaźne, jeżeli chodzi o y, wzrost, ponieważ ten kotur, z tego co się orientuję, ma tak siedem i pół centymetra, coś w tym stylu, albo tak dziewięć, ale chyba dziewięć. Więc będę w tych butach dość wysoka, ale trudno, mi się one tak spodobały, że musiałam je mimo wszystko kupić. Ale mimo to musiałam je kupić, bo mega mi się spodobały. Tutaj mają taką kokardkę, są na pasku i normalnie, wiecie co, teraz są bardzo fajne przeceny, ja nie wiem, o co chodzi. Chyba że zamykają większość sklepów, nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi przecenami. Ale teraz są takie przeceny, że za dwie pary butów yy, i torebkę zapłaciłam dwieście czterdzieści złotych, a normalnie zapłaciłabym trzysta siedemdziesiąt czy trzysta pięćdziesiąt, jakoś tak. Więc są teraz warte przeceny i polecam Wam, żebyście teraz szli na zakupy, bo opłaca się. I tak te buty normalnie kosztowały sto dwadzieścia złotych, ja nie wiem, nie wiem za ile je, za ile je kupiłam, bo yy, oddzielnie wszystkiego nie liczyłam, ale mega mi się podobają, pomimo że są dość wysokie, to ja bardzo, bardzo dobrze się czuję w takim, w takim rodzaju obuwia. Yy, bardzo mi się podobają, są na słomianej platformie. Ja, mi się, ja zawsze chciałam mieć espadryle na takiej płaskiej platformie, ale jakoś nigdy mi się nie składało, yy, żeby je kupić, więc kupiłam takie na słomianej platformie. Kolejna para butów, ponieważ poprzestałam na jednej parze butów i to jest również para butów z Deezee. Są to takie klasyczne również espadryle. Jak mówiłam, zawsze chciałam mieć espadryle na takiej bardziej płaskiej podeszwie i to są espadryle w takiej formie.
Tutaj mają y, sznureczek, który przewiązujemy przez kostkę. Tak one wyglądają, bardzo mi się podobają ze względu na to, że mają właśnie elementy espadrylowe i to są, to nie są chyba takie klasyczne espadryle, bo klasyczne espadryle mieli, mieli, mieliby wiklin tutaj do końca podeszwa, tutaj mamy jeszcze na gumie, więc to nie są klasyczne espadryle, ale są bardzo wygodne, już raz je na sobie, już raz je miałam, właściwie mierzyłam je w sklepie i są mega wygodne. Tutaj mamy taki czarny jakby zamsz, nie, plusz to, to nie jest, to jest zamsz i są one bardzo fajne z takimi złotymi dodatkami i normalnie one kosztowały osiemdziesiąt złotych, ja je kupiłam, nie wiem też za ile, bo nie liczyłam oddzielnie, ile wszystko kosztowało, ale mega mi się podobają i również są z Lizzy w rozmiarze trzydzieści osiem. I teraz jedna rzecz, którą praktycznie w ogóle nie miałam w planów kupywać, przynajmniej przez następne kilka tygodni, jest to torebka. Torebka w takim y, również bardzo podobnym, y, bardzo podobnej kolorystyce do butów. Y, wygląda ona tak, ma tutaj taki frędzelek, co jest bardzo fajne, ponieważ raz, jest ona mała, dwa, ma tutaj mm, pasek, przed którym przerzucamy przez siebie i mamy po prostu wygodniejszą tą torebkę. Normalnie ona kosztowała sto dwadzieścia złotych, nie wiem też za ile ją kupiłam, bo nie liczyłam oddzielnie, wiem, powtarzam się. Yy, tutaj ten pasek, który jest w środku, yy, jest takiej długości, więc jest on całkiem spory. Mi taka torebka pasuje, ja przeważnie, jeżeli już noszę torebki, co rzadko się zdarza, ale jeżeli już noszę, to przeważnie takie duże szopery albo takie dosyć niewygodne na co dzień, więc taka mała mi się przyda i bardzo mi się ona podoba ze względu na to, że jest czarna ze złotym, więc będzie mi pasować do butów. Następnie wstąpiłam do Jeff Cafe, ponieważ wiecie, że restauracje są już otwarte, przynajmniej niektóre, a jeżeli ja się dowiedziałam, że moje ulubione miejsce w Warszawie, czyli Jeff Restaurant, jest otwarta, to postanowiłam, że tam wejdę i yy, trochę mi się pogniotło opakowanie, ale to nic, na szczęście jedzenie nic się nie stało. I oczywiście są to żeberka w sosie miodowo-orzechowym z frytkami, sałatką coleslaw i kukurydzą, czyli moje ulubione danie u Jeffa. Jeżeli kiedyś tam będziecie, to polecam z całego serca, spróbujcie to, bo ja praktycznie po, za każdym razem, kiedy tam jestem, jem tylko to jedno danie, ale nigdy mi się ono nie nudzi. Następnie rzeczy bardziej kosmetyczne, a konkretnie trzy rzeczy kosmetyczne, czyli dezodorant z F A, ponieważ mi się mój skończył. Ja bardzo lubię ten e, chyba Fruit Dream, albo nie pamiętam dokładnie, ale bardzo lubię Bari, Bali, e, Bali i jeszcze coś. Nie, ale ogólnie lubię bardzo dezodoranty F A i ten jest akurat jakiś taki nowy, którego jeszcze nie miałam, bo praktycznie wszystkie już zapachy, zapachy już miałam. Wszystkie, wszystkie gamy graficzne i wszystkie zapachy już miałam, a tutaj nie mam, nie miałam jeszcze Fresh and Dry, więc postanowiłam, że go wypróbuję. Jedyną wadą tych dezodorantów jest to, że one zostawiają biały ślad, no ale wszystkiego jest nie, wol-, nie można. Dobrze też to chroni i sprawia swoją funkcję. A następna rzecz to, są, to jest taka mgiełka perfumy, właśnie do yy, perfumy w małej wersji od Beyoncé. Beyoncé, yy, Beyoncé Heat Rush, Hide Rush, Hest Rush, Beyoncé, Beyoncé, Beyoncé Rush.
Beyoncé, tak jak... Następną rzeczą są to perfumy w takiej małej wersji, ponieważ za chwilę też Wam pokażę perfumy, ale to już kompletnie inna, inna działka. Są to siedemdziesiąt pięć mililitrów, bardzo mi się one podobają. Zapach też jest dosyć, jedyna wada tych perfum, który już zauważyłam, jest to, że tak się ciężko je otwiera, że trzeba tutaj mieć pomoc y, kogoś, kto jest silniejszy od Was. Ale ogólnie jeżeli chodzi o zapach, to jest tak ładny zapach, dosyć intensywny, bo jest bardzo intensywny, ale trochę tutaj cytrus, trochę imbiru. No to, to, to jest dosyć specyficzny zapach. Ja też nie jestem dobra w opisywaniu zapachów, ale to jest naprawdę bardzo ładny zapach i co dziwne, też były przeceny w Hebe, bo to te trzy rzeczy, które Wam za chwilę pokażę, są z Hebe. Yy, I były przeceny, co bardzo mnie zdziwiło, bo normalnie one kosztują tak około trzy dychy, a ja ją kupiłam za piętnaście, za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć i są one bardzo fajne, mi się bardzo podobały i takie na co dzień będą według mnie bardzo fajne. I teraz to były perfumy na co dzień, a takie perfumy, które będę używała rzadziej, są to Mosquito, yy, Mosquito, Mosh, Moschino, Moschino, Moschino I Love Love. Yy, I te perfumy bardzo długo chciałam ja i moja mama, ale yy, ostatecznie ja się skusiłam do ich zakupu. Oczywiście, kto by inny. Yy, I one wyglądają tak, to jest tak cudowny zapach, jeżeli chodzi o yy, zapach sam w sobie, co bardzo fajne, ma bardzo fajną zatyczkę w takim kształcie. Yy, I na początku to ja myślałam, że to się otwiera tutaj i to tak ciągnęłam, ale ostatecznie doszłam do wniosku, że trzeba tutaj, a nie tutaj. I to jest tak ładny, świeży zapach, który pachnie po prostu, to pachnie latem i pachnie owocami. Ja tutaj też czuję, czuję trochę wanilii. To jest taki słodki, cytrusowy zapach, który nie jest taki przesłodzony i nie jest taki, że dusimy się w tym zapachu, tylko jest to naprawdę bardzo, bardzo ładny zapach i normalnie yy, nie wiem, ile on kosztuje, ja ją kupiłam za stówkę i zawsze chciałam mieć te właśnie I Love Love i Dolce Gabbana Light Blue, więc na Dolce Gabbana jeszcze sobie chwilę odpuszczę, bo na razie kupiłam te, muszę te zużyć i dopiero wtedy poczekam na Dolce Gabbana, a te teraz będę sobie używać, bardzo mi się one podobają. I tak wyglądają wszystkie moje zakupy, których praktycznie nie powinno tutaj być, ale oczywiście znając y, mnie i Wy też mnie dobrze już znacie, bo jeżeli jesteście dłużej na moim kanale, to wiecie, że ja zawsze muszę coś kupić po drodze. Więc i tak bardzo się cieszę, a najbardziej, szczerze mówiąc, cieszę się z butów na platformie i z tych perfumów od Moschino. Więc bardzo, ale to bardzo jestem zadowolona z tych dzisiejszych zakupów. A teraz... Co to było? A teraz lecę zjeść yy, mój obiad i się do Was później odezwę. Ja się odzywam do Was następnego dnia. Wczoraj się do Was nie odzywałam, bo musiałam zrobić jeszcze pracę domową i nie miałam już po prostu ochoty, a dzisiaj się do Was odzywam, bo dzisiaj właśnie nastąpi ten dzień mojej zmiany. Ja o tej zmianie mówiłam Wam na Instastory, dlatego wiem, że bardzo dużo osób wyczekuje na to, co ja w tym swoim wyglądzie zmienię. Bardzo dużo moich znajomych też wyczekuje, co ja sobie zmienię.
Dlatego teraz jedziemy gdzie? Nie powiem wam, sami za chwilę zobaczycie. Z jednej strony bardzo, ale to bardzo się cieszę. Z drugiej strony bardzo, ale to bardzo się boję. A żebym ja powiedział, że się czegoś boję, to serio musi być już coś. Z jednej strony bardzo długo to chciałam, koronawirus mi to utrudnił, a z drugiej strony teraz się boję, dlatego zaraz jedziemy w to miejsce i będę już to miała. Będę miała zakładany aparat ortodontyczny na zęby. Ja bardzo długo ten aparat chciałam, teraz się mega boję, ponieważ z wszystkimi, którym, z którymi rozmawiałam na temat tego aparatu, mówili, że to niezmiernie boli, chociaż moja mama mówi, że mnie nic nie będzie boleć, bo ja jestem Amazonką, dlatego zaraz lecimy do Dental Avenue. No i ostatni raz bez aparatu na zęby. Wróciłam do domu już jakieś trzy cztery godziny temu i teraz opowiem Wam, co się u mnie działo i czy to mnie bolało, jak przebiegła wizyta, co dostałam do czyszczenia moich, mojego aparatu. Więc tak, jeżeli chodzi o to, jak przebiegła moja wizyta, to przebiegła ona w miarę składnie, wszystko było ok, nie boli mnie to tak bardzo, jak mnie nastawiano, ponieważ moje kuzynki nastawiały mnie na niewyobrażalny ból i bo one miały już aparat, niektóre ciągle go mają. I mówili, że to po prostu boli tak, że to jest nie do wytrzymania. A powiem szczerze, że to boli, cały czas bolą mnie zęby i to jest taki no dosyć nieprzyjemny ból, ale da się wytrzymać. Teraz to wszystko wygląda tak, więc jest ok w miarę. Yy, nie było tak bardzo yy, strasznie, jak się nastawiałam, bardziej to strasznie wyglądało niż samo, yy, niż sam ból tam był. Nastawiałam się bardziej, yy, moje emocje wzięły górę, tak, kilka razy tam histerii, ale bardzo szybko się uspokoiłam, także w miarę wszystko było ok. Mi się ogólnie ta cała wizyta w Dental Avenue bardzo spodobała, jest tam bardzo, ale to bardzo higienicznie, dlatego jeżeli będziecie, jesteście z Warszawy lub z okolic Warszawy, to bardzo Wam polecam, jeżeli chodzi o zakładanie aparatu właśnie w Dental Avenue, bo moja ortodontka jest naprawdę bardzo podejściową osobą, bardzo fajnie i bardzo y, podejściowo podchodzi do y, każdego pacjenta z osobna. Dostałam również taką saszetkę, w której są, y, jest dosyć dużo rzeczy do czyszczenia tego aparatu, bo podczas jedzenia, y, które już kilka razy zjadłam, to było y, bardzo nieprzyjemne to, że kiedy jemy i coś nam może wejść za aparat i wtedy to wygląda bardzo niehigienicznie. Trzeba to od razu wyczyścić, bo wtedy są różnego rodzaju docinki z tego tematu, y, a taki docinek wierzcie mi nie chcecie.
Yy, więc tak, pierwszą rzeczą, według mnie najważniejszą jest to wosk. Yy, wosk taki, mm, wosk polega na tym, że zakładamy, kiedy uwiera nas drut, to wbija się w dziąsło, to wtedy bierzemy kawałeczek wosku, roz, yy, rozgrzewamy w palcach i mm, nakładamy na zamek lub na drut, który nas uwiera. To wtedy uwierzcie mi serio, bo już kilka razy go użyłam, tutaj nawet widać, że on jest już kilka razy użyty. Jest on naprawdę bardzo, ale to bardzo przydatny. Następna rzecz, czyli taka malutka szczoteczka, która, y, dzięki której czyścimy okolice za y, aparatem, y, z aparatem i czyścimy, i czyścimy nim zęby. Następnie klepsydra. Y, odmierzamy pięć minut podczas mycia zębów. Teraz trzeba dwa razy bardziej przestrzegać do higieny. Ja i tak zawsze ją przestrzegam, teraz będę dwa razy bardziej uważała na wszystko, co robię. Następnie jest nitka taka standardowa. Klasyczna taka jak w drogerii i nitka, która jest mm, sztywniejsza od takiej, ponieważ ona służy do tego, żeby nam bardzo dokładnie wyczyścić szczeliny między zębami, bo tam też często zbiera się dosyć dużo ym, niechcianych, ym, niechcianych rzeczy. Kolejnie szczoteczka wersja podróżna, bo teraz po każdym jedzeniu, czy jemy na mieście, czy jemy poza domem i nie mam możliwości umycia tych zębów, no to teraz trzeba to robić, więc szczoteczka podróżna, sama głowica, jakieś mam taką składaną, a tutaj mam tylko samą głowicę. Szczoteczka taka klasyczna, ona jest specjalistyczna, ortodontyczna, ma w specjalistyczny, yy, specjalistyczny kształt ułożone włoski. Teraz dopiero zauważyłam, że wszystkie te rzeczy, które dostałam, są w kolorze zielonym. A na końcu ma również taką, taki drucik z miękkim włosiem do czyszczenia powierzchni między aparatem. I rzecz, która jest naprawdę genialna, między innymi jest to taki, takie lustereczko, które ma również pani dentystka i to jest bardzo, to bardzo fajna sprawa, ponieważ wtedy sobie wszędzie zaglądamy, czy tam nic nam już i wtedy sobie zaglądamy, czy wszystko dokładnie wyczyściliśmy. Jest tego dosyć dużo i to jest dosyć skomplikowany proces czyszczenia tego aparatu, no ale trudno, trzeba go wyczyścić, bo jeżeli nie będziemy dbali o tą higienę aparatu, to mogą się pojawić różnego rodzaju komplikacje podczas wyjmowania go i niechciane rzeczy. Więc trzeba o to dbać. Ja się bardzo cieszę z tego, że mam ten aparat. Bardzo bolą mnie teraz zęby i trochę dziąsła. I jeden drut mi się trochę wbija, ale użyję wosku, używam już dwa razy wosku i mi przeszło. Najbardziej bolą mnie teraz zęby, ze względu na to, że one są naciągnięte. No i wiadomo, mamy ten metal i to jest nieprzyjemne. Nie to, że boli, tylko że jest to jest nieprzyjemne. Trochę boli, a nie tak bardzo, jak wszyscy nas nastawiali. Dlatego ja jeszcze raz dziękuję moim kuzynkom, które tak strasznie mnie Yy, nastawiały, że to są nieziemskie katorgi, a w rzeczywistości tak bardzo nie jest. E, tak bardzo to nie boli, ale i tak są super, więc ja się z Wami naprawdę, ja się z Wami na, ten, na dzień dzisiejszy żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję i łapkę w górę i ciekawy komentarz na dole. A i tak poza tym gumki się wymienia co cztery do sześciu tygodni oraz wchodzi na podkręcenie, podkręcenie aparatu i ja teraz mam takie, takie błękitne, które bardzo mi się podobają. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Nara!